Drukarki fotograficzne serii Epson Stylus Photo P pięćdziesiąt przewyższają oczekiwania nawet profesjonalnych fotografów. Dzięki systemu stałego zasilania atramentem Ink System druk zdjęć staje się dostępny każdemu. Epson Stylus Photo P pięćdziesiąt idealnie łączy się z cyfrowymi, amatorskimi i profesjonalnymi lustrzankami, oferując wysoką jakość druku zdjęć bez obwódki do formatu A cztery. Dzięki funkcji bezpośredniego druku możecie Państwo tworzyć własne kolekcje albumów fotograficznych na C D i D V D płytach. Z kolei system stałego zasilania atramentem Ink System pozwala znacznie zmniejszyć wydatki na druk przy niezmiennej wysokiej jakości odbitek. Drukarki oferują wysoką wydajność, ekonomiczność i profesjonalny rezultat. Druk cudownych zdjęć tylko za dwanaście sekund. Ponadto, żeby otrzymać idealny rezultat końcowy, można korzystać z dołączonego oprogramowania, które polepsza jakość odbitek. Epson Stylus Photo P pięćdziesiąt z systemem stałego zasilania atramentem Ink System to dostępny druk profesjonalnych zdjęć u siebie w domu.